Cześć, z tej strony Marcin, a dzisiaj przed Wami odcinek bardzo mocno domowy, bo nie będziemy mówić tym razem o żadnym smartfonie czy o żadnym aparacie, a o czymś, co jest dla mnie dużo, dużo ważniejsze w moim domu, czyli o ekspresie do kawy. I właśnie o tej kawie i o tym, jak ją przygotować, porozmawiamy sobie w tym odcinku. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Saeco Xelsis Suprema, czyli taki naprawdę topowy ekspres w ofercie firmy Saeco. On jest dosłownie naszpikowany technologiami, ale tak naprawdę nie o same technologie tutaj chodzi, szczególnie kiedy mamy do czynienia właśnie z kawą. Kawa stawia mnie na nogi, kawa pozwala mi się obudzić i zacząć tak naprawdę pracę. No i tę kawę właśnie muszę pić w domu, bo jak być może część z Was wie, cała ekipa Spider's Web pracuje zdalnie. No i ta kawa od zawsze była dla mnie bardzo ważna, bo odkąd pamiętam, eksperymentowałem z różnymi typami zaparzania kawy. Miałem kiedyś kawiarkę, później postawiłem na ekspres kolbowy. No i tak kroczek po kroczku wyszedłem do ekspresu ciśnieniowego. Kupiliśmy sobie z żoną taki ekspres kilka lat temu. No i tak naprawdę ekspres automatyczny robi robotę, bo jest bardzo wygodny. Ta automatyka naprawdę się sprawdza. Klikamy jeden przycisk dosłownie i mamy zrobioną kawę. I to jest naprawdę w porządku, tylko że mój ekspres prywatny, jaki mam, to taki bardzo podstawowy model i muszę Wam powiedzieć, że tak naprawdę dosyć szybko kawa z niego się nudzi, bo tak naprawdę robię tylko dwie kawy na zmianę. Tam nie ma zbyt dużego wyboru kaw, dlatego powiem Wam, że zawsze, kiedy tylko pojawia się okazja na test nowego ekspresu na Spider's Web, ustawiam się pierwszy w kolejce i sprawdzam, co nowego słychać właśnie w tym segmencie. No i tak też było tym razem. No więc najwyższy czas przejść do kuchni i powiedzieć sobie trochę więcej o bohaterze dzisiejszego odcinka. Pierwsze, co rzuca się w oczy, kiedy spojrzymy na ekspres, no to oczywiście jego wygląd. Mnie osobiście bardzo się podoba. Te metalowe wykończenie sprawia, że po prostu widać, że mamy do czynienia ze sprzętem klasy premium. No ale pierwsze skrzypce gra tutaj ten oczywiście wielki wyświetlacz. No to wygląda po prostu jak tablet. A sama marka Saeco? No jeżeli chociaż pobieżnie interesowałeś się tematem ekspresów do kawy, to na pewno znasz markę Saeco. Ona powstała w 1981 roku we Włoszech. No i jeżeli spojrzysz na ofertę ekspresów na przykład w sklepie, no to szybko zobaczysz, że właśnie ekspresy Saeco są raczej takimi produktami klasy premium. Są skierowane do takich bardziej wymagających użytkowników, którzy chcą mieć po pierwsze dobry ekspres, to oczywiste, no ale też dobrze wyglądający ekspres. Jak widzicie, na ekspresie nie ma dosłownie żadnych przycisków, dlatego żeby go uruchomić, po prostu dotykamy ten duży panel, który widzimy na środku ekranu i tu pojawia nam się cyfrowy włącznik. Teraz wystarczy go przytrzymać i wita nas już logo firmy. No i już, całość trwa dosłownie chwilkę i teraz wita nas ekran wyboru kawy. I tylko zobaczcie, ile mamy tutaj napojów do Wyboru. Nie musimy znać się na kawie, nie musi nam mówić nic nazwa caffè latte, caffè macchiato, cappuccino, espresso, americano, caffè lungo, ristretto. Wystarczy rzut oka i od razu wiemy, z jakim napojem mamy do czynienia. Kiedy wybierzemy już sobie konkretną kawę, niech to będzie na przykład latte macchiato, to tylko spójrzcie. Dostajemy tutaj do wyboru Coffee Equalizer, czyli możliwość doboru 7 parametrów dokładnie do naszych preferencji. I możemy sobie wybrać na przykład moc kawy, czy to ma być średnia, łagodna, czy mocna. Na przykład może to być extra shot, czyli podwójna porcja ristretto. Tu oczywiście możemy dobrać sobie ilość samej kawy. Możemy do tego dobrać w kawie mlecznej ilość mleka, jaką sobie chcemy. Jak widzicie, na miniaturce wszystko nam się cały czas zmienia i widzimy podgląd, jak ta kawa będzie wyglądać. Ktoś powie, hej, no ale czy ja mam przed wyborem każdej kawy klikać sobie aż 7 parametrów? No właśnie nie, ponieważ mamy tutaj też opcję zapisu. Jeżeli już wybierzemy naszą kawę, która nam posmakowała, mamy możliwość utworzenia profilu użytkownika i tutaj na przykład możemy sobie wprowadzić swoje imię, bo jak wiadomo, tych profili może być kilka, na przykład może to być profil mój, mojej małżonki. I tak jak widzicie, ja w moim profilu o nazwie Marcin mam zapisanych kilka kaw. To są akurat 3 kawy, ale nie ma problemu, żeby sobie zapisać ich więcej, po prostu sobie je przeglądać, tak jak kawy na tej głównej liście. I tu przy okazji omawiania Coffee Equalizera chciałbym Wam pokazać jeszcze jedną możliwość, bo jak widzicie, znajduje się tu przycisk Coffee Maestro. Maestro to jest tryb, w którym sami możemy dobrać naszą wymarzoną kawę, naszą ulubioną kombinację, natomiast możemy też skorzystać z kilku wbudowanych funkcji. Na przykład mamy tutaj profil Delicato, Intenso bądź Forte. I dzięki temu nie musimy każdorazowo, jeżeli chcielibyśmy coś zmienić w napoju, dobierać każdą pozycję z tych 7 wariantów, a po prostu wystarczy sobie zmienić ten jeden przycisk i tutaj już mamy takie skonfigurowane, po prostu gotowe pozycje. A kojarzycie takie sytuacje, że zapraszacie gości, goście widzą u Was taki ciekawy, nowoczesny ekspres i każdy oczywiście życzy sobie kawę? No myślę, że tak, dlatego tutaj pomoże Wam opcja 2 razy, dzięki czemu możemy zrobić na przykład dwie mleczne kawy naraz. Wystarczy wcisnąć ten przycisk i po prostu ekspres zrobi nam automatycznie dwie takie kawy. Warto zwrócić uwagę, że jedna pozycja przy wyborze napoju brzmi specjalne receptury. I tu, jak możecie zobaczyć, mamy takie dodatkowe przepisy. One nam się odblokowują, kiedy połączymy ten ekspres z siecią Wi-Fi, no bo oczywiście jest tutaj połączenie z Wi-Fi, jak żeby inaczej. No i jak widzicie, mamy tutaj na przykład kawy bazujące na przykład na gałce lodów. A czemu nie? Weźmy sobie espresso z lodami i z likierem. Wybieramy taki przepis. Tutaj nam się pojawia, na początku pojawiają się składniki. Jeżeli to zaakceptujemy, no to ekspres krok po kroku pokazuje nam czynności, jakie powinniśmy zrobić właśnie, by uzyskać konkretną kawę.
Warto przyjrzeć się też trzeciej zakładce o nazwie ziarna, ponieważ to tutaj znajdziemy system Bean Maestro. I na czym to polega? Sami zobaczcie, Bean Maestro pozwala nam ustawić, z jakiej mieszanki kawy korzystamy. Czy jest to na przykład 100% arabika, czy też mieszanka, no a może jakaś inna kawa. Ja akurat korzystam z samej arabiki, więc zaznaczam sobie taką opcję. Klikam sobie OK i mogę jeszcze dobrać, jaki stopień palenia mają moje ziarna. Czy jest to jasne palenie, średnie, czy może ciemne. Akurat w moim przypadku są to ziarna z jasnym paleniem, dlatego takie sobie wybieram. No i zobaczcie, już ekspres dokładnie wie, jakie ziarna mam wewnątrz i tak dostosowuje wszystkie parametry, aby wydobyć maksimum smaku właśnie z tych ziaren. Także widzicie, to jest kolejna taka zaawansowana rzecz, na temat której no myślę, że nie jeden barista mógłby zrobić co najmniej doktorat. No a tutaj trzy kliknięcia i ekspres sam wszystko dobiera, my tak naprawdę nie musimy się na niczym znać. Spójrzcie też, że mamy zakładkę sklep, gdzie możemy z poziomu samego ekspresu sprawdzić dostępność różnych produktów, na przykład do czyszczenia, u lokalnych sprzedawców. A jeżeli chodzi o eksploatację, no to też nikomu nie sprawi ona żadnych problemów, no bo Saeco zastosowało tutaj bardzo prosty sposób napełniania wody. Wewnątrz tego pojemnika na wodę znajdziemy jeszcze oczywiście filtr Aqua Clean, więc mamy pewność, że ta woda, którą stosuje ekspres, jest przefiltrowana na świeżo. No ja mam na przykład w domu okrutnie twardą wodę, a ekspres już sobie sam z nią doskonale radzi. No i co ważne, jeden taki filtr wystarcza na 5000 filiżanek zrobionych właśnie w ekspresie. No i po drugiej stronie znajdziemy też pojemnik na fusy, czyli na takie krążki po kawie. Na dole znajduje się też tacka ociekacza. W razie potrzeby możemy się też dostać oczywiście do samego serca tego ekspresu, wyjąć ten element zaparzający i też go wyczyścić. Jeżeli chodzi o budowę zewnętrzną, to jeszcze w oczy rzuca się pojemnik na mleko, które oczywiście można odłączyć i sobie bez problemu schować w lodówce, a następnie wyjąć go tylko na czas robienia kawy. Warto zwrócić też uwagę na pozycję w menu pod tytułem Hygiene Steam. Jest to takie specjalne ustawienie, dzięki któremu po każdej kawie mlecznej rurka jest automatycznie płukana gorącą parą. No i to oczywiście powoduje nam to, że jest ona utrzymywana w stanie higienicznym, bo po każdej takiej kawie mlecznej oczywiście należałoby ją wypłukać. No ale wiemy, że z tymi ekspresami bywa różnie i po prostu czasem się zapomni, czasem nie mamy na to czasu, więc super, że ekspres potrafi zadbać o to sam. Młynek tego ekspresu jest młynkiem ceramicznym, no i dzięki temu jest on bardzo odporny na ścieranie. Tutaj producent mówi, że wystarczy to nam na naprawdę długie lata, bo przekłada się to na około 20 tysięcy zaparzonych filiżanek kawy. Młynek ma 12-stopniową regulację grubości mielenia ziarna. No i dzięki temu możemy dostosować ten aromat kawy do własnych preferencji. Warto też wspomnieć o systemie Aroma Extract. Chodzi tutaj o to, że ekspres utrzymuje temperaturę między 90 a 98 stopni podczas przelewania wody. No i w rezultacie mamy ten naprawdę dobry aromat, na którym nam zależy, no i dla którego też między innymi kupujemy taki ekspres.
No i zbliżamy się do końca tego materiału, a ja jednocześnie zbliżam się również do końca testów ekspresu Saeco. I muszę Wam powiedzieć, że będę go pakował i odsyłał do firmy Saeco właśnie z dużym bólem. No niestety, takie rozstania zawsze są bolesne, bo naprawdę fajnie jest przetestować taki sprzęt, fajnie jest zobaczyć, co nowego słychać w ekspresach, jakie są nowe rozwiązania. No ale niestety powrót do własnych rozwiązań czasami jest bolesny i tak właśnie będzie w tym wypadku. Także podsumowując, Saeco powiedziało mi, że stworzyło ekspres najbardziej zaawansowany technicznie, a jednocześnie prosty w obsłudze. No i muszę powiedzieć, że ten sprzęt rzeczywiście taki jest. Ja wiem, że to stwierdzenie czasami brzmi trochę jak banał, ale tym razem naprawdę sprawdza się w 100%, bo ten ekspres obsłuży każdy. Nawet moja mama na przykład, która jest zupełnie atechniczna, super sobie radzi tutaj z wyborem dokładnie takiej kawy, jaką chce. No a jednak tych opcji konfiguracji jest tyle, że naprawdę zadowoli się tym nawet, myślę, że doświadczony barista. Z mojej strony na dzisiaj to już tyle. Dziękuję Wam za uwagę i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o ekspresie do kawy Saeco. Czy macie własny ekspres? Czy i jaką lubicie kawę? Może jest wśród nas więcej kawoszy? A ja zapraszam Was na kolejny odcinek. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!